Stosując dietę dąbrowską przez sześć tygodni, człowiek praktycznie wychodzi z cukrzycy. Stosowanie takiego hormonu w przypadku nawet początkowych stanów Hashimoto no jest po prostu wielkim nieporozumieniem. Takie zioła jak kwiat głogu, waleriana czy męczennica są bardzo dobre w tym, żeby sobie pomóc w przywróceniu dobrego snu.
Jak poradzić sobie z cukrzycą, bezsennością czy anemią? Jak poprzez dietę można poprawić funkcjonowanie organów takich jak tarczyca, wątroba czy trzustka? Między innymi o tym rozmawiałam z doktorem medycyny naturalnej i chińskiej, osteopatą Ryszardem Grzebykiem. W tym odcinku jest konkurs, więcej informacji znajdziecie w opisie filmu. W tym odcinku chciałabym się skupić na kilku takich najważniejszych chorobach, z którymi mamy do czynienia w dzisiejszych czasach. Chciałabym, żeby Pan nam dał taką receptę, jak sobie z nimi poradzić. Przykładowo cukrzyca, choruje na nią około dwóch milionów osób. Co powinniśmy wdrożyć w dietę, by po prostu pomóc sobie przy okazji właśnie cukrzycy?
Ja tak przekornie zacznę od tego, że żywych ludzi nazywa się osobami, a de facto osoba, która, o którą my tą nazwą częstujemy, to jest osoba, która istnieje na dowodzie osobistym czy prawem jeździe, czyli fikcja, osoba fikcja, sztuczna osoba. Dlatego ja staram się, oczywiście też się mylę, bo to tak już weszło nam w krew w społeczeństwie, że każdy to w zasadzie tak używa, ale na tyle, na ile mogę, to prostuję te rzeczy i mówię, że to nie chodzi o osoby, tylko o ludzi. Przepraszam, ale to tak czułem wewnętrzną potrzebę, żeby to wyprostować.
Jasne.
Cukrzyca. No przede wszystkim, jeśli mówimy o cukrzycy, to nie trzeba zapominać, że jest to głównie zaburzenie metabolizmu, a za tym stoi zaburzenie systemu hormonalnego. Tak jak piszę w moich książkach, Rak to nie wyrok, mamy dwa podstawowe absolutnie systemy, gdzie jakikolwiek zaburzenie na jednym z nich może powodować naprawdę przeróżne problemy w dalszej konsekwencji. Jest to system nerwowy jako pierwszy rozwijający się w organizmie, następnie system hormonalny. A cukrzyca dotyka zaburzenia systemu hormonalnego, a w konsekwencji, gdy długo trwa, pojawiają się jakieś stopy cukrzycowe, czyli już przechodzimy też, chociaż wielu się z tym nie zgodzi, ale jednak fakty są faktami, przechodzimy na zaburzenie systemu nerwowego. I teraz jak to leczyć? No bardzo prosto okazuje się. Na pewno ja bym nie sugerował, znaczy inaczej, jak coś zasugeruję, to będzie, że lekarze się na mnie rzucą, bo odciągam pacjentów od nich, ale to w, akurat nie w tym sensie to chcę powiedzieć. Ja bym nie sugerował, jeżeli naprawdę nie ma potężnego zaburzenia, stosowania jakichkolwiek tabletek na cukrzycę. To jest numer jeden. Dlaczego? Dlatego, że nasz organizm ma duże zdolności regeneracyjne i w związku z tym, jeżeli mu stworzymy odpowiednie środowisko i podamy to, co należy, on ma szansę naprawdę dość szybko się zregenerować. Tylko uwaga, jeszcze raz powtarzam, nie, nie mówię tutaj o bardzo silnych zaburzeniach cukrzycowych, tylko mówię o takim stanie początkującym czy średnim. I teraz skąd kto ma wiedzieć, który jest stan początkujący, który średni? No bardzo prosto. Trzeba sobie raz na dwa, na trzy lata zrobić tak zwaną krzywą cukrzycową, gdzie wyjściowa, wyjściowy poziom cukru około, powinien być około dziewięćdziesięciu. Po dwóch godzinach od wypicia glukozy powinien też być około dziewięćdziesięciu. Jeżeli to już będzie sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, no to znaczy, że mamy zaburzony, zaburzony metabolizm cukru w organizmie, w związku z tym należy natychmiast zacząć działać, a nie czekać, aż pokaże się na przykład stopa cukrzycowa i wtedy ojejku, co się dzieje, albo człowiek już będzie naprawdę, bo większość ludzi z cukrzycą jest otyłych i dojdzie do takiego stopnia otyłości, że już mu to zbrzydnie i będzie chciał się odchudzić i sto-, będzie stosował wszystko i nie będzie nic, nic działało. I wtedy się domyśli, że coś jest z tyłu jakby głębszego. Więc ja sugeruję takie badanie sobie zrobić raz na jakiś czas i jeżeli wyjdzie, że już jest zaburzenie metabolizmu cukru, to nie czekać na rozwój, bo często lekarze, czy mnie, no powiem tak, do ironicznie głupiego uśmiechu doprowadzają, gdy mówią, no będziemy obserwować. No co ty chcesz, człowieku, obserwować? Przecież pierwszą rzeczą, którą należy robić, to jest zapobiegać, a nie czekać, aż się choroba rozwinie i wtedy ty łaskawie coś tam podasz na to, tak? A coraz częściej słyszymy gdzieś tam, coś się pokaże, mini guzek, no będziemy obserwować, co się, co się stanie, gdzieś zaburzone jakieś badania, to będziemy obserwować. To znaczy, że ty, człowieku, nie masz w ogóle wiedzy, co z tym zrobić i w związku z tym chcesz, no może nie chcesz, ale doprowadzasz taką decyzją i takim gadaniem człowieka do tego, że u niego jakieś cięższe choroby się rozwijają, które później naprawdę ciężko jest wycofać. Także przestrzegam przed takimi fachowcami i trzeba im też na to zwracać uwagę, bo nie trzeba dużo się doszkalać, żeby, żeby taki głupot nie gadać. I teraz do brzegu, tak, bo tu się rozgadałem o całej polityce, a ktoś chciałby dostać prostą receptę. Prosta recepta w przypadku cukrzycy to jest taka, że należy zacząć stosować dietę. I to wielokrotnie mówię, tak jak w poprzednim odcinku, co mówiliśmy, jeśli to będzie człowiek, który ma za dużo gorąca w sobie, zdecydowanie dietę doktor Dąbrowskiej, która jest dietą wychładzającą. Natomiast jeżeli to będzie człowiek, który jest typu yin, czyli ma w sobie jakby troszkę za dużo zimna, no to wówczas zdecydowanie dieta keto. I co się okazuje? Okazuje się, że stosując dietę dąbrowską przez sześć tygodni, człowiek praktycznie wychodzi z cukrzycy. Jeżeli by nie wyszedł do końca z zaburzeń, znaczy czy stanu przedcukrzycowego, o czym świadczy właśnie ta krzywa cukrzycowa, o której wcześniej mówiłem, jeżeli by nie wyszedł, to robi się jakieś dwa trzy tygodnie przerwy, żeby trochę psychika nam, że tak powiem, doszła do siebie po tej, no cokolwiek by nie powiedzieć, ciężkiej diecie, zwłaszcza dla tych, którzy lubią bardziej mięso. I idziemy na kolejne sześć tygodni. Do tej pory yy, słyszałem chyba, i to chyba bodajże doktor Dąbrowska mówiła, ale już tego też nawet nie jestem pewien, kiedyś na wykładzie, że chyba tylko jeden człowiek, który się nie wyleczył z cukrzycy tym sposobem. Po prostu było jakieś dużo głębsze zaburzenie, że nie usunął, a przecież ona tych pacjentów tam ma już w tej chwili pewnie parę dziesiąt tysięcy.
No więc jest bardzo prosty przepis, tylko mówię, dla tych smakoszy mięsnych ciężko na taką dietę warzywną stricte iść. Natomiast dieta keto, ją należy stosować zdecydowanie dłużej, dlatego że w tak zwane keto wchodzimy dopiero między średnio cztery a sześć tygodni, czyli dopiero w momencie wejścia w to pełne keto zaczyna się taki naprawdę proces regeneracji i leczniczy. No i w związku z tym trzeba tam z dwa, trzy, cztery miesiące ją stosować, ale też uwaga, jeżeli nastąpi przegrzanie wewnętrznych organów, tu się kłania medycyna chińska, to należy zastosować odpowiednie mieszanki ziołowe, żeby je ochłodzić, bo możemy sobie rozkręcić inne z kolei dolegliwości, które nie będą dla nas też korzystne. I w zasadzie stosowanie tylko tych dwóch diet w dziewięćdziesięciu, bym powiedział, dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach usuwa te stany początkowe, średnie, a nawet mocno zaawansowane, co jest ciekawe. I teraz można, tak sobie jeszcze pozwolę pociągnąć myśl, co zrobić, jeśli pacjent już bierze insulinę. Jeżeli pacjent już bierze insulinę, trzeba oczywiście dużo ostrożniej takie diety przeprowadzić i najlepiej wtedy być dosłownie pod kontrolą lekarza, który ma otwartą głowę i który troszeczkę na ten temat wie, żeby jednak te poziomy cukru częściej kontrolować i jednocześnie ewentualnie w miarę poprawy jego zdrowia zmniejszać te poziomy insuliny. A zasada jest taka, że jeżeli bierze się dziesięć jednostek insuliny, to w zasadzie nie trzeba jej brać, bo można to już uregulować dietą. Jeżeli by to do końca nie podziałało, to należy oczywiście wejść i to dużo głębiej niż się tak wydaje na pierwszy rzut oka, w regulację systemu i nerwowego, i hormonalnego. No i tutaj jest tak zwane bingo. Nie miałem jeszcze żadnego pacjenta, który po zastosowaniu tych diet, regulacji tych dwóch systemów ciągle miałby cukrzycę. Faktem jest, że te diety jest dosyć ciężko przestrzegać, jeżeli człowiek sobie najpierw samemu sobie nie wytłumaczy i nie przekona się, że to jest dla niego jedyne lekarstwo i to go uwolni od brania tabletek, tabletek do końca życia oraz przeróżnych powikłań, które w międzyczasie pomimo brania tabletek mogą się pojawić.
Panie Ryszardzie, to teraz skupmy się na wątrobie, trzustce i na tarczycy. Jak poprawić funkcjonowanie tych organów, jeżeli one funkcjonują nieodpowiednio?
Każdy organ ma swoją specyfikę. Jeśli chodzi o wątrobę, to najczęściej jest to tak zwany zastój chi, czyli wątroba jest organem, który zapewnia nam, nazwijmy to ogólnie rzecz też ujmując, przepraszam tych z medycyny chińskiej, którzy dobrze ten temat znają, że trochę tu będę uogólniał, no ale rozumiem, że przeciętny widz no może jeszcze o tym nie słyszał, więc stąd to takie trochę droga na skróty. Wątroba odpowiada za dystrybucję chi, czyli tej energii takiej, która jest zdobywana i z pokarmów, i z, i z płynów, i z powietrza, które wdychamy. Ona Inaczej mówiąc, to dla nas paliwo, tak to można by troszkę może przyrównać do czy, czym jest chi. Więc wątroba zajmuje się dystrybucją tego, te, tego czegoś. I, I w momencie, gdy następuje stagnacja przepływu tego naszego, nazwijmy to paliwa, czyli tej energii chi, wątroba naprawdę potrafi dać przeróżne zaburzenia, na czele z takimi jak obniżona energetyka, zaburzenia okresu, zaburzenia płodności, zawroty głowy, czerwone piekące oczy, bóle głowy, zaburzenia snu, zaburzenia emocjonalne, łatwe wpadanie w gniew i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę dużo. Jeżeli takie objawy się pojawiają, to wtedy wiemy, że wątroba ma po pierwsze, że stagnację chi, po drugie ma e, na przykład e, za mało yin, czyli za mało zimna. I co możemy zrobić? No przede wszystkim trzeba e, tą wątrobę udrożnić. I takimi bardzo prostą metodą do tego jest, ja nigdy też nie sugeruję, żeby ludzie się sami sobą zajmowali, jeżeli nie mają przynajmniej podstawowego szkolenia w zakresie naturopatii, bo to można sobie też więcej problemów narobić niż dobroczynnych działań, ale dobrym takim środkiem, który ja przeważnie zalecam ludziom, to jest tabletki Lidan Paishipian, które można kupić gdzieś tam sobie w różnych sklepach ziołowych i one odblokowują ten przepływ w wątrobie. No oczywiście też pokarmy tutaj należy zastosować, czyli nie dietetyka ta nasza europejska, która w zasadzie niczego nie, nie umie tak naprawdę zrobić poza liczeniem kalorii, tylko zastosować dietetykę chińską, gdzie są pokarmy wychładzające na przykład wątrobę i je tutaj zastosować. Teraz kolejna rzecz, śledziona i śledziona trzustka, tak?
Śledzione nie było, ale możemy na, dołączyć. Trzustka, tak i tarczyca.
No w medycynie chińskiej śledziona trzustka jest traktowana jako jeden organ. Stąd w terminologii ja bardziej posługuję się terminem śledziona w domyśle trzustka. No, przynajmniej tak w mojej szkole to wykładam, bo to jest zgodne z tym, co właśnie odkryli Chińczycy, że to są organy, a w zasadzie jeden organ działający na dobrą sprawę tak samo, tylko mające różne funkcje i medycyna zachodnia to i anatomicznie oddzieliła, i funkcyjnie też. Natomiast co się okazuje, że działanie według myśli chińskiej na ten organ, powiedzmy chcemy w jakiś sposób działać na trzustkę, działamy na śledzionę i mamy takie same efekty, jakbyśmy działali na trzustkę, więc stąd pewno wynikło to, że nie rozgraniczono tego jako, jako osobnego organu. Śledziona lubi smak słodki, on ją wzmacnia, ale to nie znaczy, że lubiąc smak słodki, słodki, my mamy spożywać kilogram cukru dziennie. Tu chodzi o to, że powinniśmy spożywać pokarm, który daje, który ma smak słodki, czy to w jakby z punktu wyjściowego, typu na przykład jemy słodkie jabłka, czy też produkt przetworzony, ale w konsekwencji wypadkowa tego produktu będzie słodka. No tutaj się kłania cała dietetyka chińska, więc to nie będziemy wchodzić, bo to dosyć skomplikowany temat wbrew pozorom. I w taki prosty sposób możemy na te organy oddziaływać, a taki domowy sposób, jak wzmocnić śledzionę pokarmem, to, to są długo gotowane zupy, a w zasadzie w końcowym efekcie buliony rybne czy buliony wołowe, i które powinny być spożywane rano jako pierwszy posiłek. To bardzo wzmacnia śledzionę, więc tym sposobem można sobie jak najbardziej tą śledzionę wzmocnić. A jak wzmocnić tarczycę? W mojej szkole uczę ewidentnie, że, bo to wynika z układu tak zwanego wzajemnych powiązań w systemie hormonalnym, że praca tarczycy jest uzależniona z jednej strony od naszych nerek i nadnerczy, z drugiej strony od naszych jąder czy jajników, a i z trzeciej strony od śledziony. Więc jeżeli chcemy regulować w sposób właściwy tarczycę, to nie możemy jak, że tak powiem, ograniczeni ludzie tylko uderzać w tą tarczycę, bo przecież tarczyca, tak jak każdy inny organ w naszym organizmie, czy, czy każda inna funkcja, nie jest bezludną wyspą na Pacyfiku. To jest, nazwijmy, posługując się językiem geograficznym, jest to cały archipelag, który wzajemnie na siebie wpływa, więc jeżeli mówimy tutaj o tarczycy, to trzeba wziąć przynajmniej te trzy elementy, które powiedziałem. Powtórzę, to będzie jeszcze nerki nadnercza, czyli jako jeden organ jest to w zasadzie traktowane, następnie jądra, jajniki i śledziona. Teraz y, oczywiście, żeby to robić na pierwiastki pierwsze, musielibyśmy wejść głębiej w medycynę, w terapię przyczynową, którą ja się de facto zajmuję, i zastanowić się, od czego zależy dobra praca, czy to nerek, czy jąder jajników, czy śledziony, bo tu jeszcze może być tak, że to jest ten główny, podstawowy trójkąt, o którym Wam powiedziałem. Znaczy trójkąt, ja to mówię, powiedzmy tarczyca, tak, nerki, jądra i w środku śledziona, czyli w sumie to jest trójkąt z punkcikiem w środku. I oczywiście teraz może wyniknąć, że akurat te pierwsze połączenia wydaje się, że pracują dobrze, natomiast dalsze, głębsze powiązania w danych funkcjach, w danym organie są tymi, które zaburza, zaburzają pracę tarczycy. Dlatego no, takie ładowanie w pacjentów hormonu tarczycy T cztery na dodatek sztucznego, bo to nie jest żaden biohormon, to jest jedynie, tu się w Polsce nazywa hormon, a w Stanach Zjednoczonych naturopaci to używają jednej nazwy leki hormonopodobne, czyli to nie są w ogóle hormony, tylko to są leki hormonopodobne. Oczywiście w Polsce są nie do kupienia, no bo gdzieżby u nas takie rzeczy kupić, więc stosowanie takiego hormonu w przypadku nawet początkowych stanów Hashimoto no jest po prostu wielkim nieporozumieniem, które no, trzeba wykorzeniać, gdyż to jest wiedza sprzed pięćdziesięciu lat, gdzie tak się stosowało, ale ta wiedza obecna, którą staram się tu przekazywać, no jestem chyba pierwszy w Polsce, który na ten temat w ogóle mówi coś, że inaczej powinno to być robione. No, w Kanada, Stany Zjednoczone oczywiście tam ludzie to wiedzą już od co najmniej dwudziestu lat, jak to robić. W Polsce jeszcze wszyscy się mędrkują na wiedzy bazującej sprzed pięćdziesięciu lat. Więc tak jak mówię, no, w przypadku Hashimoto, zresztą w ogóle w przypadku jakichkolwiek zaburzeń hormonalnych, czy to będzie zaburzenia tarczycy, czy jakichkolwiek innych gruczołów dokrewnych, nie pakuje się danego hormonu tylko dlatego, że jest tam jakieś zaburzenie w tym organie, tylko należy przede wszystkim uregulować funkcje, które zaburzają dany gruczoł dokrewny, który na przykład z jakiegoś powodu nie wytwarza właściwej ilości danego hormonu. Hormony są dopiero, można powiedzieć, tutaj jakby stosowane w drugiej kolejności. Oczywiście można stosować też w pierwszej, ale w sytuacjach, kiedy ewidentnie widać, że zaburzenie idzie, no, w, nie wiem, w osiemdziesięciu procentach z samego gruczołu dokrewnego, to wtedy tak. Ale jeżeli osiemdziesiąt procent idzie z czego innego, a dwadzieścia procent tylko z gruczołu dokrewnego, to siłą rzeczy zaburzenia gruczołu dokrewnego będą tylko efektem wtórnym innych zaburzeń, no więc same pakowanie w pacjenta hormonów niespecjalnie tu diametralnie sprawy zmieni. Może chwilowo pomóc samopoczuciu, ale nic więcej.
Co z osobami, które mają anemię? Jak dietą mogą sobie pomóc tacy ludzie?
Ludzie, którzy zmagają się z anemią, w jaki sposób mogą sobie pomóc dietą? No samą dietą niespecjalnie mogą sobie tutaj pomóc, z tego powodu, że jeżeli ma się anemię, to zazwyczaj ma się zaburzony system trawienia, czyli rozdrabniania pokarmu, jego wchłaniania. To jest na tym pierwszym etapie, bo przetworzenie pokarmu jest dopiero później. Więc jeżeli na przykład ktoś ma anemię, to raczej w dziewięćdziesięciu, nie wiem, pięciu, ośmiu procentach przypadków ten ktoś ma najczęściej zaburzony poziom kwasu solnego w żołądku. Więc już nie następuje tutaj rozdrabnienie pokarmu na tym pierwszym, najważniejszym etapie. Teraz, jeżeli jest zbyt niski poziom kwasu solnego w żołądku, troszkę tu Państwa prowadzę przyczynówkę, żołądek nie da właściwego sygnału do właściwej pracy dla pozostałych organów układu trawiennego, chociażby tych najważniejszych jak wątroba czy jelita, czy trzustka, która wydziela enzymy trawienne. W związku z tym ten pokarm nie może zostać właściwie obrobiony później ani przez enzymy, ani przez żółć, ani przez bakterie jelitowe, które de facto też są w tym momencie osłabione. Więc duża część tego, co ktoś spożywa, może spożywać najlepsze na świecie jedzenie, ale większa część tego, co spożywa, wyląduje tak czy inaczej w toalecie. Więc pierwszą rzeczą, którą należy tutaj zrobić, to jest odbudowanie odpowiedniego trawienia. To jest numer jeden przede wszystkim. Oczywiście ja wiem, jak to się dzisiaj dzieje. Dzisiaj to się dzieje tak, że to jest super suplement na anemię, dużo żelaza i witaminy B dwanaście i nie wiadomo, czego tam jeszcze innego w te suplementy wkładają. To są wszystko dobre suplementy, bo one oczywiście to są mikroelementy, których zdecydowanie brakuje przy anemii. Jednak żeby nawet i one były wchłonione jak należy, to ten system trawienny musi właściwie pracować w pierwszej kolejności. A o tym już praktycznie nikt nie myśli.
I na tym właśnie polega ta moja terapia przyczynowo-skutkowa, gdzie myślę nie tylko jak usunąć skutek, czyli w tym przypadku anemię, ale przede wszystkim uregulować te rzeczy, które doprowadziły do powstania anemii. To jest właśnie terapia przyczynowa, a nie terapia przyczynowa i damy ci B siedemnaście i żelazo i, i już będziesz zdrowy. Tak? No te, te, te środki są absolutnie potrzebne, żeby tutaj teraz pacjentowi szybciej pomóc, ale mówię, dopóki nie odbudujemy mechanizmów zaburzonych, to siłą rzeczy, jak przestaniemy suplementować za tydzień, dwa, może za trzy miesiące, ta anemia ma wszelkie szanse wrócić. Żeby tego uniknąć, należy iść no, tam, gdzie, gdzie problem powstał.
Rozumiem, ale są na pewno takie produkty jak jajko na miękko, wątróbka, sok z buraka, które myślę są bardzo pomocne w walce z anemią. Zgodzi się Pan?
Ale oczywiście, tylko ciągle wracamy do tego, że jeśli będzie system wchłaniania i trawienia zaburzony, to one i tak zostaną wchłonione, nie wiem, w dwudziestu procentach może tego, co zostanie tam z nich wyciągnięte, a reszta i tak pójdzie do toalety, więc to, to są jak najbardziej super rzeczy. Tak samo jak i picie soku z czerwonego buraka też fenomenalnie działa przy anemii, no ale ciągle wracamy do tego samego. Jeśli to nie będzie wchłaniane jak należy, to co mi to da, że ja wypiję sto litrów soku, jak będzie wchłonięte tylko część z tego, tak? To na to, na to chcę uczulić.
Rozumiem. Panie Ryszardzie, bezsenność, czy mogą sobie w jakiś sposób poprzez dietę pomóc osoby cierpiące na nią?
Troszeczkę poprzez dietę tak, no mówiliśmy tam wcześniej o wątrobie, bo generalnie to wątroba tutaj jest tym czynnikiem, który zaburza nam sen, zwłaszcza ta wątroba rozgrzana, więc jak najbardziej można, z tym, że to bardzo długo trwa i niekoniecznie efekty będą takie głębokie, jakbyśmy chcieli. Najczęściej, najlepiej to jest zawsze łączyć dietę chociażby z ziołami, czy też technikami manualnymi, jak osteopatia, która potrafi fajnie odblokować powiedzmy samą wątrobę, czy tkanki wokół niej, które są zablokowane i w związku z tym udrożni ten przepływ energii, który przez nią się odbywa i to w konsekwencji w sumie jak najbardziej ten sen może poprawić. Nie zapominajmy o jednej rzeczy, że wątroba jest niezwykle istotna w naszym organizmie i jeżeli wystąpi coś takiego jak przegrzanie wątroby, to ona według obiegu medycyny chińskiej kolejnym za nim organem stojącym jest serce, więc ona potrafi zaburzyć serce. Serce z kolei jest według medycyny chińskiej siedzibą naszego ducha, duszy, umysłu, bo to tam różnie to jest na polskie tłumaczone. I w związku z tym, jeżeli to serce zostanie, będzie zaburzone przez wątrobę, to ono będzie zaburzało to, co Chińczycy jednym słowem określają nasze szen. Jeśli będzie zaburzone szen, nie będziemy mieć dobrego snu, nie ma siły. Wątroba też może wpłynąć w efekcie odwrotnego płynięcia energii na płuca. Płuca są powiązane ze sercem i przez ten mechanizm też może zostać zaburzony sen. Nerki będą miały za mało yin, za dużo ognia i też mogą bezpośrednio zaburzyć nam chociażby działanie serca, dlatego że jest bezpośrednie połączenie między nerkami i sercem i to wynika z funkcji właśnie też medycyny chińskiej.
Ja powiedziałem tylko o takich, o tylko jednym, że tak powiem, wycinku tego, skąd może się to wziąć, bo to jest taki najczęściej powtarzający się wzór, nie dlatego, że innych nie znam, bo to już chyba na którymś kolejnym wywiadzie to powtarzam dokładnie ten sam wzór, nie dlatego, że innych nie ma, tylko jest to najczęściej powtarzający się wzór i który najczęściej ludzi dotyka. Stąd też o nim mówię. No, oczywiście takie zioła jak kwiat głogu, waleriana czy męczennica są bardzo dobre w tym, żeby sobie pomóc w przywróceniu dobrego snu, gdyż to są zioła ochładzające, co w tym przypadku wydają się no, doskonale działać, co niejednokrotnie już stwierdziłem, zwłaszcza na przykład męczennica jest doskonała, jeśli chodzi o takie zaburzenia jak zaburzenia snu, a jednocześnie nocne wstawanie do sikania. Tylko wtedy tą męczennicę należy troszeczkę podgotować, czyli nie parzymy tego jak normalne zioło, tylko ją tam przez, nie wiem, dwie trzy minutki delikatnie podgotujemy. I ona wtedy właśnie bardzo dobrze działa. Jak jest taki rozkojarzony umysł, że myśli o nie wiadomo czym, to z kolei waleriana, kozłek lekarski jest tutaj dobry, która, który zatrzymuje ten, to, te nawracające natrętne myśli. No i takich, takich rzeczy w medycynie naturalnej mamy sporo.
Temat jest bardzo szeroki, obszerny. My tutaj tylko taki urywek tego, jak dietą można sobie poprawić funkcjonowanie. O tym tylko tak pokrótce mówimy. Gdzie można nauczyć się takiej dobrej naturopatii? Dla osób, które są, zainteresowały się naszą rozmową.
Zapraszam wszystkich do mojej szkoły Akademii Naturopatii, bo jest to nie dlatego, że jestem bufonem i chwalę się, że jestem najlepszy na świecie, no ale tu się tak złożyło, że jestem najlepszy na świecie, e, autentycznie, bo nie ma na świecie szkoły o takim kierunku przyczynowo-skutkowym. Wszystkie szkoły naturopatii, jakie są, to działają według tej samej zasady jak akademie medyczne, że jest objaw i walczymy z objawem, tak? Czyli jeżeli jest, już to też powtarzam bez końca, ale to jest taki dobry przykład, który każdy rozumie, że jeżeli jest ból kolana, to nie zastanawiam się, dlaczego to kolano boli, tylko pierwsze co robię, to stosuję środki przeciwzapalne, przeciwbólowe, a niektórzy już bardziej, że tak powiem, obczytani naturopaci, no to zastanawiają się nad tym, czy tam przypadkiem coś z kręgosłupa się nie bierze, o czym doskonale zresztą wiedzą osteopaci, że, że ból kolana może być od kręgosłupa, ale naturopaci już niekoniecznie. Więc to jest typowe, typowy program szkoły naturopatii, a jeśli byśmy mówili o szkołach naturopatii w Polsce, to oczywiście trzeba tam cały okultyzm i ezoteryzm dołożyć, bo tam nie ma, poza jedną szkołą, którą wiem, że takich rzeczy tam nie uczą, to inni nie potrafią nauczyć normalnej, rzetelnej wiedzy bazującej na faktach, na badaniach naukowych, tylko muszą zakrawać wielką energetykę, wielkie jakieś tam wchodzenie w nie wiadomo w co. To jest niepotrzebne, bo to tylko zbliża nas do sił, o których tylko wiemy, że istnieją, natomiast w żaden sposób, jak już padniemy w ich sidła, nie możemy ich kontrolować, a bardzo ciężko z tego też wyjść, więc ostrzegam przed tym.
Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.